Dziś cześć, na moim kanale. Ja jestem z gromu. A dzisiaj sobie idziemy na przystanek. Jest mega dziwny śnieg. Wczoraj jak był dobry, to dzisiaj o normalnie spędzę. Jest ślisko, to, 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 to już posypali, ale jak się idzie po tym, to jest tak ślisko. Ja już tam jak wyszłam i zaraz to nie mogłam ruszyć się, bo tak ślisko. I mówię to serio, bo serio. Yy, sorry, że był taki krótki odcinek wczoraj, ale usunął mi się jakby początek i jeszcze tam kilka fragmentów mi się usunęło. Nie wiem czemu i nie mogłam ich już odzyskać, no szkoda, próbowałem, próbowałem odzyskiwać, ale niestety nie. Udało się. Ja myślałam, że będzie ślisko, no ale no właśnie, więc kurde jest troszeczkę ciężko, bym powiedziała. U nas to jak widzicie, pewnie za kilka, znaczy w czwartek, nie, w piątek, przepraszam. W piątek ma być, no, ma nam dowalić taki śnieg. Przez to, że yy, no już grudzień, nie? Ja za miesiąc, niecały już, no za miesiąc, no niecały, bo trzeciego stycznia mam urodziny, widzowie. I nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby mówić. zero dziewięć koszyk. E, więc no. To jest jakby już za cztery lata osiemnastka, widzowie, nie? No i tu jest ślisko. Oj, bo spali tutaj? Bo spali jest tak ślisko. To moje podeszwa koło, koło autobusu. Co to są wtedy koło autobusu? Niedobrze. To już widzę, że e, balon pięćset dwanaście wszedł. Taki, jak wiecie, Piotrek ma na imię. Szybko widzę buty wezmę. Ha, żeby się nie wypierniczyć. Nie no, po prostu wezmę i umyję sobie. Przy okazji jak ten śnieg, bo się może do czegoś przyda. Czekać. Tu nie ma ślisko. Ło. Tu jest ślisko. Uf, tu jest ślisko, patrzcie o. A patrzcie tutaj. Albo tu. Tu jest ślisko. Uff. Nie chciałam się pierniczyć.
Okej. Oczywiście zostawcie suba, bo prezentem na święta będzie, możecie mi sprawić subka, suba oraz łapkę w górę. I wtedy będę mega wam wdzięczna. I wtedy możecie. Chciałam widzę zrobić jakiś konkurs dla was, ale o kurde, o kurde. Co jak ślisko. Nie polecam wtedy iść. Ja nie byłem pełno i pięć dwanaście, ma fajne podeszłe. Oczywiście wpadajcie na TikToka, e, też tam Gromu się nazywam, na TikToku Gromu. E, i wpadajcie do Bala pięćset dwanaście, tam się nazywa Przyroda. Wpisujecie Przyroda i taki ten wyjdzie, on tam i będzie taki, że siódmy dzień, dzień czeka na Puzona. Siódmy dzień czeka na Puzona. Już oczywiście Puzona nie, nie gra, bo zapomniałem, ale to nic. Więc tak u mnie jest. Może wreszcie się ta zima ogarnie. Miejmy nadzieję. Bo patrzcie, no ktoś by chciał się porzucać śniegi, no to się nie lepi. O, taki o, zwykły chłód. Też ślisko, ale co, co to ślisko daje? Chciałem się wywalić, bo jeszcze w tym roku nie wywaliłem ani razu. Chyba, chyba. Chyba ani razu, więc widzę też myślałem, żeby do końca tego, do końca moich urodzin się ani razu nie walić. Więc nic. Patrzcie, są jakieś ślady. Kota się nie ma, ponieważ zostawiłem go domu, ponieważ nie chciałam go na taką ślizgawkę. E, ostatnio właśnie tutaj tego śniegu nie było i tego, wow, lecę. Nie było, widzowie, to pełno tutaj było, że tak powiem, e, ślisko, bo, bo ponieważ woda, która się nabrała pod asfaltem, oczywiście że tutaj, no bo jeszcze powiedzmy, że tu jest powierzchnia asfaltu i nie ma tego czegoś czarnego. I pod tym była woda, poleciało i przez to zamarzło i było ślisko. Nie wiem, czy nie to coś. A no, to było na tyle, suba, łapkę w górę i podajcie na TikToki, Instagramy, na Instagramie. Uuu, jaki duży but. Na Instagramie mam Ola, Podłoga, Dudek. Ten więc macie w opisie. Podajcie do Piotrka, Pana, się i pa.